To Marcinie, powiedz mi z punktu widzenia prawnika, czy, czy jest się czego obawiać i czy my jako szarzy, zwykli, prości ludzie możemy, pokazując swój sprzeciw, coś z tym zrobić?
Znaczy, um, oczywiście, że mamy prawo być zaniepokojeni i mamy prawo obawiać się w momencie, kiedy dowiadujemy się, że za naszymi plecami podejmowane są decyzje, które mogą ograniczyć nasze prawa. Czy nasz protest może odnieść skutek? Oczywiście, że tak. Żyjemy w państwie było nie było demokratycznym i protest jest jedną z form wyrażania naszej opinii o działaniach władzy. Władza z taką opinią powinna się liczyć.
A powiedz mi, czy rzeczywiście jest się czego obawiać i o co, o co w ogóle chodzi z tą aktą, tak z mm, prawniczego punktu widzenia?
Powiem Ci absolutnie szczerze, ACTA nie zawiera w sobie być może niczego tak strasznego, jakby się niektórym wydawało. Problem polega na tym, że jest bardzo nieprecyzyjna i ogólnikowa, jest przyjmowana w sposób kuriozalny, a negocjacje są objęte przez długi czas tajemnicą, właściwie nikt nie wie, o co chodzi, a odbiera się jakąś część wolności obywatelom w imię niesprecyzowanych interesów jakiejś grupy.
Witam, nazywam się Maciek Frączek, a w internecie i mediach jestem znany pod pseudonimem Niekryty Krytyk. Jako autor i właściciel najpopularniejszego kanału w Polsce chciałbym wyrazić swój sprzeciw wobec międzynarodowego porozumienia ACTA, które może być bardzo szkodliwe dla mnie jako twórcy oraz dla Was jako odbiorców treści zamieszczanych w internecie. Apeluję, aby każdy z Was dołączył do polskiej e-rewolucji. Nieważne, do czego używasz internetu, jeżeli oglądasz ten filmik, to znaczy, że problem dotyczy także Ciebie. Pokażmy, że w ważnej sprawie potrafimy się zjednoczyć. Udostępniajcie ten film gdzie się tylko da, wrzucajcie go na swoje strony, profile i kanały. Zapraszam Was też do dołączenia do facebookowej grupy o nazwie Ty głosujesz na aktę, ja nie głosuję na Ciebie. Tak, panowie politycy, rozliczymy Was z tego szybciej, niż Wam się wydaje. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie. Internauci, zróbcie hałas.